No dzień dobry, baranki. Ach, te baranki. Baranki, słuchajcie, miałam nie robić tego czytania, ale coś mnie tknęło, bo tu wszędzie gdzieś dochodzą do mnie informacje, jak mamy niezwykły nów księżyca na tą końcówkę lutego, więc zobaczmy. O, zobaczmy, co to nam tutaj da, co to nam tu przyniesie. Zajrzyjmy do kart. Co dla baranków na ten nów księżyca, jaka rada, przesłanie dla baranków na ten dzisiejszy nów księżyca. Współczucie, moi drodzy. Dawanie, miłość, życie, pielęgnacja. O, macie taką piękną kartę tutaj z króliczkiem. Może to już taki symbol wielkanocny, słuchajcie. W każdym bądź razie... A, dobra. Połóżmy kartę, zobaczymy, jak mi coś tutaj przyjdzie odnośnie tej karty, to wam tu jeszcze powiem. Dobra, no to zobaczmy, co tarot ma do powiedzenia dla was. Albo poczekajcie, no bo jak już nów, momencik, to jeszcze jedną kartę weźmiemy z księżycologii. Co dla baranków na ten czas? Co dla baranków na ten czas? Jaka rada, przesłanie dla baranków na ten nów? Bądź prawdziwy. Tu mamy energię wodnika. Bądź prawdziwy. Co jeszcze z jedną? Strzelimy? Jeszcze z jedną strzelimy. Ostatnio mi podochodziły nowe talie, to możemy poszaleć. <laughs> Co dla baranków na nów księżyca? Co dla baranków na ten nów księżyca? Rada przesłania. Przyjaźń i połączenie. Przyjaźń i unia. Pojednanie. No, tu macie dosyć ciekawie. No dobra, to tak. Zróbmy sobie. Co odchodzi do przeszłości? Co powinno odejść do przeszłości u baranków? Co powinno u baranków odejść do przeszłości? Co jest teraz? I co będzie?
<laughs> No ciekawe. I świat. Oj, baranki, baranki. No dobra, słuchajcie, ja nie chcę tego jakoś przedłużać bardzo mocno, bo jeszcze mam, jakby nie było, 11 znaków do zrobienia. A czasu mało. Słuchajcie, to co musi odejść do przeszłości, czwórka mieczy. Wy jesteście w jakiejś stagnacji teraz, wy się po czymś uleczacie, po czymś dochodzicie do siebie. Czwórka mieczy następuje po trójce mieczy. Trójka mieczy to rozczarowanie, to złamane serce. Więc w czwórce jakby już odpoczywamy, tak? Regenerujemy się, nabieramy sił. Leczymy to nasze serducho. No i karty podpowiadają, że to ma już odejść do przyszłości, kochani. Obecnie jesteście w energii wisielczej, czyli jakby w pewnego rodzaju zatrzymaniu, w pewnego rodzaju kontemplacji. Wybaczcie mi, bo <laughs> akurat jestem z córą i czasem mogą być pewne zakłócenia. Słuchajcie, wy musicie dojść do równowagi, do uzdrowienia czegoś w sobie, bądź w jakichś relacjach, bo tu mamy też tą unię, tak? Przyjaźń. Tu macie być prawdziwi, macie skonfrontować się tak naprawdę ze sobą w tym wisielcu, mam wrażenie. Skonfrontować się z tym, czego wy chcecie. Skonfrontować się z tym, gdzie wasze ego też może płatać tutaj figle. Stąd jest to współczucie, tak? Coś was tu przejechało, coś was tu zraniło i teraz ten nów jest dla was takim momentem, w którym można, mówię, złapać równowagę, dojść do jakiegoś kompromisu. Zobaczcie, że tutaj mamy tą unię, a tutaj mamy umiarkowanie. To jest też łączenie różnych energii, przeciwstawnych bardzo często. To jest też wprowadzenie sił wyższych. To jest uzdrowienie, uzdrowienie jakiejś relacji, uzdrowienie siebie, wprowadzenie do swojego życia większej równowagi, pójście na jakieś kompromisy, znalezienie jakiegoś rozwiązania, które będzie dobre dla wszystkich stron, jeżeli jesteście w jakimś konflikcie na przykład, tak? Niemniej jednak no, widać, że część z was, oczywiście to nie będzie dla wszystkich, tak? Ale część z was Macie szansę zakończyć jakiś cykl w swoim życiu. Ten cykl wiąże się prawdopodobnie z tą czwórką mieczy. Dlatego wy jesteście jeszcze w zawieszeniu, w braku działania. Ten brak działania powinien już odejść. Już powinniście pożegnać te rzeczy, które was tu trapią, męczą. Spojrzeć na tą całą sytuację z innej perspektywy, może z większym współczuciem, może z większą taką prawdziwością. Coś tu wymaga, mówię, uleczenia, uzdrowienia. Wy z czymś za długo tutaj już siedzicie. Za długo się zastanawiacie. A ten cykl trzeba zakończyć. Tu jest też karta szóstki różdżek, karta sukcesu, pokazywania się, wyjścia do ludzi, zawalczenia o jakąś sprawę, na której wam zależy. Mamy też pazia różdżek, czyli znowu kreatywność, działanie, eksploracja, doświadczanie. Są też lęki, są jakieś tajemnice, coś jest w ukryciu. Bardziej podejrzewam, że chodzi o to, że toniecie, utonęliście być może w jakichś swoich trudnych emocjach. Trzeba się temu przyjrzeć i zadziałać. Zadziałać w kierunku nowego początku, w kierunku odzyskania swojej pewności siebie, mocy, w kierunku równowagi, działania z pasją, wyjścia z jakiegoś poczucia braku, konfrontacji z kimś bądź z czymś, zburzenie starych schematów i ruszenie po nowe, podróże, nowe możliwości, nowe działania. Jest naprawdę super fajne macie tę energię. Tylko musicie wyjść z jakiejś stagnacji. Nie wiem, czy ten wisielec spowoduje to, że wy jesteście jakby w tym momencie przymuszeni do spowolnienia tego swojego działania. Czy jesteście przymuszeni, bo wisielec bardzo często też mówi o poświęcaniu, że coś trzeba poświęcić, że siebie trzeba poświęcić, sytuację trzeba poświęcić, że trzeba się gdzieś zatrzymać, zastanowić, wymyślić, obmyśleć. I wy dostaniecie, mam wrażenie, jakieś objawienie? Nie wiem, jak to nazwać. Jak patrzę na te dwie karty. Nad tym człowiekiem tutaj jest to słońce.
Ta jasność. I tutaj też. Wy coś zrozumiecie i wy będziecie chcieli coś zrównoważyć w swoim życiu. Złapać jakiś balans. Być może wdrożyć do swojego życia pomysły, których do tej pory nie wdrażaliście, bo wydawało wam się, że to jest nie do pogodzenia. To jest jakby pogodzić dwa światy. Może jeżeli zawodowo na przykład do tej pory nie wiedzieliście, co zrobić, to tu też jest informacja, że da się pewne rzeczy połączyć, tylko musisz spojrzeć na to z innej perspektywy. Musisz się bardziej otworzyć albo zakończyć jakiś cykl, żeby zrobić przestrzeń na to nowe, co ma tutaj przyjść. To współczucie, dajcie też sobie więcej współczucia, więcej takiej wrażliwości. Dajcie sobie też coś, ale też innym. Bądźcie uczciwi wobec siebie, prawdziwi wobec siebie, ale też wobec innych. Być może trzeba tutaj coś komuś powiedzieć. Być może trzeba kogoś przeprosić. Być może trzeba stanąć z jakąś prawdą prosto w oczy. Dostrzec coś w sobie, a być może dostrzec coś w jakiejś sytuacji. Nie wiem, czego miałaby ta sytuacja tutaj dotyczyć. Ale ten nów na pewno daje wam możliwość zbalansowania, ten nów daje wam możliwość jakichś kompromisów, jakiegoś pojednania, jakiegoś szerszego spojrzenia na jakąś sytuację, ale też zakończenia jakichś trudnych emocji, trudnych relacji, trudnych znajomości, trudnych sytuacji, rozczarowań. Fajnie, baranki, no. Dajcie znać, jak to z wami rezonuje. No ja kończę. Tak jak mówiłam, nie będę wam długo tutaj truła. Lecę robić czytania dla pozostałych znaków. Dziękuję wam za waszą obecność, dziękuję wam za wasze wsparcie, komentarze i całą tą resztę. Dzięki wam mogę się rozwijać. Jeżeli macie jakieś też propozycje odnośnie czytań, to piszcie. Piszcie. Ja chętnie, chętnie się temu przyjrzę. No dobrze, to dziękuję wam serdecznie, przytulam was mocno i do usłyszenia. Buziaki, pa pa.